Telewizja WPNA FM, Kasia Popko. Dzień dobry. Dzisiaj w towarzystwie pięknych, młodych, zdolnych, a to wszystko dlatego, że oni dzięki nożyczkom są w stanie zrobić naprawdę dzieło sztuki. Ze mną Sebastian Curyło.
Dzień dobry, witaj.
Witam Cię bardzo serdecznie i Weronika Zubrzycki.
Witam wszystkich, bardzo mi miło.
Witam, Weronika.
Chciałem powiedzieć, że jeszcze pędzla.
I pędzla.
Tak, nożyczki pędzle.
Dokładnie, no to właśnie, bo to duet.
A duet, dokładnie tak. Sebastian Curyło, Akademia Curyło, stylista, fryzjer, w ogóle człowiek, który, tak jak powiedziałam wcześniej, nożyczkami potrafi uczynić dzieło sztuki, zresztą doceniony na całym świecie, doceniony w Polsce, ale także edukator, stylista, przedsiębiorca, bo przecież właśnie w Polsce jesteś właścicielem najlepszych salonów fryzjerskich Curyło Academy, a w Chicago jesteś, no właśnie, dlaczego pojawiłeś się dokładnie teraz w Chicago?
No jak co roku tutaj Weronika tworzy miejsce edukacyjne na mapie Ameryki, Chicago. No i jak co roku przyjeżdżam podzielić się nowościami. Tutaj ten salon wszystko stawia na premium i też edukacja jest bardzo ważnym aspektem w dzisiejszych czasach, żeby się wyróżniać na tle innych salonów. No i jak co roku ekipa się zbiera i przekazuje wiedzę z trendów, z nowości, z moich przemyśleń, no i z tego, żeby się rozwijać, bo też również oprócz tego, że fryzjerstwo to strzyżenia, kolory, ale też mentalność, podejście do biznesu, no i wszystko co z tym związane. Wręcz to, co też jechaliśmy po drodze i rozmawiałem, też jak radzić sobie z emocjami, bo też przyjmujemy klientów, słuchamy ich, więc często jesteśmy psychologiem, terapeutą, więc też o tym temacie rozmawialiśmy właśnie po drodze.
Tak, i wydaje mi się, że sobie dzisiaj jeszcze porozmawiamy właśnie na temat tego topika, że fryzjer jest też terapeutą.
Zgadzam się. Ostatnio raz u Weroniki byłam 5 godzin, przegadałyśmy wszystkie możliwe tematy, które w 5 godzin przerobić można.
Tak.
Jak widać, piękny kolor.
Jak widać, dokładnie tak. Sebastian, zacznijmy od Sebastiana, bo prawda, jest tutaj naszym gościem. Nieczęsto mamy go na tej kanapie, przynajmniej raz w roku. Kto wie, może to się zmieni na nieco częstsze wizyty, ale póki co chciałabym, abyś opowiedział o sobie tym, którzy być może jeszcze z tobą kontaktu nie mieli. Mówię tutaj nie tylko, prawda, gdzieś tam kontakt na żywo, kiedy dorwałeś ich na szczęście ze swoimi nożyczkami, ale również w mediach społecznościowych. Kim jest Sebastian Curyło? Co zainspirowało cię do tego, aby być jednym z najlepszych, najlepszych top czołówka fryzjerów na świecie?
To słuchajcie, tak na poważnie, to ja jestem chłopakiem, który kiedyś nie miał nic. Tak naprawdę wywodzę się z bardzo biednego domu i gdzieś tam w domu pojawiały się nożyczki u mojej mamy, więc to jakby był takim motorem napędowym, ale Edukując się, naprawdę, stawiajcie na edukację. To jest tak ważny aspekt. Jeśli chcecie tylko liczyć na to, że przyjdą zyski, nie robiąc edukacji, to tak nie działa. Ja postawiłem wszystko na jedną kartę. Wylatując pierwszy raz do Akademii Sassoon w Londynie, tak byłem przejęty tym, że muszę tam lecieć, zarobić na to pieniądze, że zapomniałem, że ja muszę jeść. <laughs> Naprawdę, to są takie historie, słuchajcie, z mojego życia, ale edukacja jest najważniejszym aspektem.
Wow.
A później to już tak szło, wiesz, jakieś nagrody międzynarodowe, nie wiem, zapraszanie do jakichś projektów, no i to tak się później kręci, tak? Czekałem na ten moment, bo taki był 12 lat takiego ciśnienia, dużo pracy, edukacji. I sobie myślę, kiedy przyjdzie ten mój rozwój, bo to nie była łatwa droga. A teraz projekty po prostu same idą, to się tak dzieje. Tak jak mówię, że im bardziej, mniej się staram w kwestii rozwojowej, tym wszystko bardziej przychodzi do mnie.
A kiedy powstał pomysł? Oczywiście po tych wszystkich nagrodach wygrałeś program, bardzo popularny program w telewizji.
Tak jest.
Później oczywiście liczne konkursy już na arenie międzynarodowej. W zeszłym roku zostałeś no, człowiekiem roku, najlepszym stylistą, a twój salon został najlepszym salonem 2024. No więc są same prestiżowe nagrody. Kiedy narodził się pomysł na Curyło Academy i co cię do tego zainspirowało? Również, bo zawsze pojawiają się w twojej głowie mnóstwo pomysłów.
Wracając do tej historii, jak to powstało, to nieszczęśliwa miłość, wiesz? Także tutaj miałem jechać do Krakowa, <laughs> tak no bum, cyk, tak się.
Prawda?
Na szczęście mam piękną, kochającą żonę, więc wszystko było jakby, dobrze się tak stało, bo
Wszystko wiadomo, wszystko przez kobiety.
Wszystkie wojny przez kobiety powstały.
Tak.
dzisiaj jestem szczęśliwy, tak? Ale w tamtym momencie no, byłem zakochany, powiedzmy. No i na szczęście sytuacja zdarzyła się taka, zostałem okłamany, oszukany <laughs> i zmieniłem plan, zostałem w moim mieście Tarnowie, tam postanowiłem w momencie, kiedy miałem odejść z salonu, no trzeba, nie wrócę już do salonu, trzeba otworzyć salon, tak? Więc to tak jakby pomogło mi w rozwoju. No i mały salonik, tam 4 stanowiska, sam na początku. No teraz jest na chwilę obecną jest już nas chyba 57 osób, więc już się team coraz większy robi. Oczywiście coraz większe też zamieszanie, no bo jak im więcej ludzi, tym większe zamieszanie. Ale tak to powolutku szło, powolutku. No i na chwilę obecną są 4 salony w Polsce. Jest plan właśnie nowego projektu, ale to jeszcze o tym wolę mówić, jak jest już coś, niż przed, więc dokładnie.
No tak, żeby nie zapeszać. Powiedz proszę, edukacja, bo stawiasz na edukację, w związku z tym spotkania z Weroniką, również w Chicago. Weronika, co tobie dają takie spotkania z Sebastianem? To już jest po raz chyba trzeci, prawda?
Tak.
Sebastian pojawia się w Hair Republic Salon. Powiedz, co Sebastian swoją wiedzą wnosi w życie twojego salonu, twoich klientek i oczywiście dziewczyn, które specjalnie przyjeżdżają na to, aby poznać technikę pracy z Sebastianem i dowiedzieć się nie tylko na temat samego strzyżenia, ale przede wszystkim bycia dobrym fryzjerem. To to, co powiedziałeś, podejście do klienta, rozmowa z klientem, cała postura, prawda, również twoja i to, jak należy pracować, bo to nie jest łatwa praca. Kręgosłup cię nie boli?
Znaczy, ja jestem bardziej duży nacisk robię na pracę fryzjerów z idealną pozycją ciała, więc tutaj ja nie mam z tym problemu, aczkolwiek fryzjerów uczę, jak dbać o to, żeby mieli zdrowe plecy, naturalnie trzymając nadgarstki podczas pracy prawidłowej, pozycja stania, trzymanie narzędzi, to wszystko ma wpływ na to, co się stanie z nimi później, bo my jesteśmy, no zobacz, jak dużo fryzjerów w wieku nawet, nie wiem, 70-80 lat dalej pracuje, bo oni po prostu to jest nasza pasja.
No właśnie. Mhm.
To nie jest tylko pomysł na biznes, żeby zarabiać pieniądze, ale w tym wszystkim jest pasja do fryzjerstwa i to jest najważniejsze, tak, żeby się nie zatracić. Więc dbanie o pozycję ciała podczas pracy codziennej w salonie ma bardzo ważny aspekt, żebyśmy funkcjonowali, a nie byli powyginani i połamani od przepuklin kręgosłupa i uszkodzeń szyjnych, no bo pozycja fryzjera jest niestety wymuszona do przodu z szyją, no bo jesteśmy nachyleni do klienta, więc tutaj pracujemy z mięśniami. No zresztą w tamtym roku też opowiadałem o tym, jak wykorzystujemy te wszystkie nowoczesne fryzjerstwo, wykorzystujemy właśnie mięśnie klienta, ale są też przez to lepsze efekty strzyżeń.
Okej, i to wszystko również poznają dziewczyny podczas tych szkoleń, czy tak?
Dokładnie, tak jak <laughs> chciałam powiedzieć. Przede wszystkim ja jestem zdania, że jeden fryzjer bierze powera od drugiego fryzjera. Tak więc Sebastian co roku przylatuje do nas z wspaniałą energią, którą uwielbiamy. No i przede wszystkim oczywiście nas szkoli, pokazuje nam te nowe techniki. Jest rewelacyjny, jeżeli chodzi o precision cut, to jest bardzo detaliczne strzyżenie. Tak więc też się uczymy dużo nowych rzeczy prosto z Europy, od samego mistrza. Sebastian nas uczy swoich way, czyli jego sposobu pracy, która jest perfekcyjna, jest dopracowana do granic możliwości. Bardzo dużo się uczymy tego już dobrego, tej dobrej pracy. Mam podzielony team, mam niektóre fryzjerki, które są bardziej doświadczone, niektóre są mniej doświadczone. Tak więc cieszę się, że Sebastian może też właśnie przeszkolić moją kadrę, która ma mniejsze doświadczenie, ponieważ te dziewczynki uczą się od samych podstaw już bardzo dobrej pracy.
Tak, nie mają tych.
Zaoszczędza im bardzo dużo czasu.
Mhm.
To jest 10 lat naprawdę, no Sebek, ile czasu jesteś fryzjerem?
Dokładnie. Ponad
20!
Dwa...
<laughs> Ale więcej już?
więcej. Więcej już tak, ponad 25 lat już jestem.
Więcej. No to jego
Wow.
wypracowana technika, no to są lata.
Tak, ja słuchajcie, to jest bardzo ważne. Ja też bardzo dużo zepsułem włosów w życiu, naprawdę, ucząc się.
No, nie ty jeden.
Ale zobacz, jak dużo,
<laughs>
No ale to jest doświadczenie, prawda?
ale tak, ale w tym momencie ja wiem, jak tego nie robić, żeby nie było błędów, tak?
Wpisane jest to.
Nauczyłem się po prostu przez to, sorry klientki, <laughs> za to płaciłyście.
Dokładnie. No przez pierwsze 5 lat uczymy się, no przepraszam, na klientach.
No tak, ale moim...
Dopiero potem
Nawet bym powiedział, że całe życie się uczymy, tak? Bo ja też cały czas, jak przyjeżdżam do was, też pokazuję, tak, nowe techniki, nowe przemyślenia.
nowe techniki wychodzą, tak.
Mówię, zrób tak, bo jest łatwiej, ja już to przepracowałem.
Mhm.
Ostatnio trik, gdzie, wiesz, 25 lat doświadczenia, a ja wyczaiłem Sytuacje, jak rozdzielać elementy, to są, może ktoś tego nie zrozumieć, ale linie przy uszach, jak naprężenia przy tym pokazuje, że jedno ucho jest wysunięte bardziej, drugie do przodu. Dlaczego im się dzieją takie sytuacje, że odwijają się włosy? Są detale, ale te detale pomagają w codziennej pracy. I to co...
I właśnie przy szkoleniach właśnie te tricks and tips. Właśnie to są bardzo ważne rzeczy, które właśnie są wypracowane przez lata. Dlatego bierzemy szkolenia, żeby się oczywiście nauczyć na nowej techniki, ale ten tricks and tips to jest złoto.
Dokładnie.
To jest właśnie to.
Wiesz, naciski nawet na palcach, w jaki sposób naciskasz energię, ile wrzucasz w palcach, czy masz założony palec na palec, pochylenie głowy, ślepa plamka wokół. To są takie, wiesz, detale, to jest cała...
Tak. Co cię czyni wyjątkowym.
Wyjątkowym i dobrym fryzjerem, to tak jak w każdym zawodzie. Jeżeli się nie rozwijasz, jeżeli nie rozwijasz swojej pasji, bo faktycznie jeżeli ktoś ma miłość i pasję do fryzjerstwa, tak jak macie do tego wy, to cały czas szuka nie tylko nowych trendów, tego co jest modne, tego co wchodzi, ale również tego, w jaki sposób pracować nad sobą, nad swoją pracą, aby być jeszcze lepszym i
Dokładnie.
Kasiu, bardzo ważne.
doskonalszym.
2 lata edukacji ktoś nie robi i znika z rynku. W Polsce mogę wytłumaczyć to, że osoby, które były topowe, jeśli chodzi o branżę fryzjerską, przez 2 lata przestały być widoczne, przestały się szkolić, nie ma ich, oni spadają. To jest tak rozwijający się temat fryzjerstwo. To nie jest ten czas, kiedy fryzjer, jak nie miałeś, nie uczyłeś się na fryzjera, to teraz jest psychologia, anatomia, spotkania, meetingi z nauczania ludzi, z obsługi biznesu. To jest dokładnie, to jest cały związany temat, który jest naprawdę mega rozszerzony.
Life coaching.
Trychologia.
Czyli budowa włosa.
Tak, budowa włosa.
Ale to już wiesz, już to na takiej bazie już wiesz, bardziej medycznej niż wiesz, więc to naprawdę jest tak, taką mają wiedzę fryzjerzy, że no to zresztą tak jak wywodzi się fryzjerstwo, kiedyś fryzjer, tak zwani balwiarze, to osoby, które miałyby dzisiaj prowadzić zawód medyczny, tak?
Od środka. Tak.
Tak jest.
Więc to pierwsze osoby, które upuszczały krew, wiesz, jak leczyliśmy jako niedoszli lekarze, więc no.
Lekarze. Sebastian, bo tak za chwileczkę również spotkamy się z naszymi słuchaczami. Chciałam cię zapytać, was zapytać, czy fryzjerstwo, czy to nie jest tak, że w fryzjerstwie pewne trendy wracają? Ty jak będą, bywając, prawda, gdzieś tam jeżdżąc i zerkając na to wszystko z różnych części świata, teraz powiedzieć, czy we fryzjerstwie już było wszystko, czy możemy się spodziewać jeszcze jakichś zupełnie nowych trendów, czego jeszcze do tej pory nie było? Bo ty też jesteś takim innowatorem, prawda? Wymyślasz różnego rodzaju fryzury.
No właśnie teraz...
No ktoś, kto cię śledzi, to widzi, czym się zajmujesz.
To znaczy tak, moda cały czas wraca. Ona jest oczywiście ulepszona, jest jeszcze troszeczkę dorzucone swoich jakichś tam pomysłów, ale to koło wraca, ok?
No właśnie.
Tylko jest oczywiście moim zdaniem zdecydowanie techniczne, bardziej precyzyjne. Są większe możliwości od koloryzacji, nie wiem, różnych, jak tworzymy na przykład jakieś konstrukcje do pokazów, no to wszystko ma teraz większą moc niż kiedyś. Kiedyś to ludzie naprawdę musieli bardzo się zmęczyć, żeby coś zrobić, teraz tylko trochę chęci. Co moim zdaniem w młodzieży troszeczkę znika, że są bardzo ambitni, ale są tacy, którym się nic nie chce, bo wszystko już jest, tak?
No ja się wrócę do swoich czasów, więc ja wiem, jak trudno mi było jechać na szkolenie. Teraz są szkolenia, a ludzie nie chcą z tego korzystać, nie? I to jest też czasem problem, wiesz, tego, jak się zmienia, ewoluuje wszystko, nie? W modzie, w rozwoju, więc no tutaj też trzeba, są takie dwie grupy, nie?
Tak.
Czyli brak cierpliwości, może zaangażowanie, ale brak cierpliwości do tego, aby się pojąć pewną wiedzę.
Wiesz co, ja myślę, że też dyscyplina, to jest bardzo ważna dyscyplina.
I dyscypliny.
Wszyscy chcą od razu, wiesz, być top, nie? A to nie jest tak.
Ale nikt nie chce odrabiać pracy domowej.
Dokładnie, wiesz, trzeba zobaczyć, tu jest jeszcze to, to jest to, co się ciężko pracuje. I ja cały czas powtarzam, jechaliśmy z Werką, Werka mówi do mnie: Seba, super, fajnie, pięknie, inspirujesz mnie. Ja mówię, ty mnie też, Werka, bo działasz naprawdę w bardzo krótkim czasie, to co zrobiłaś jest bardzo duża praca i ciężkie, wiem, jak ciężko pracujesz, ale mówię, ja mam duże ambicje takie naprawdę, że to wszystko, co robię, to na razie jest dla mnie taką po prostu schodkiem do drabinki, ale przede mną bardzo dużo pracy, wiem o tym, że się muszę cały czas uczyć, ale jeszcze mam dużo kart do odkrycia, które chciałbym, zanim pomnik mi postawią, <laughs> odkryć, więc
Ale co byś powiedział, bo tak zmierzając, prawda, gdzieś tam ku końcowi, właśnie tym wszystkim młodym osobom, które marzą, aby w tej drodze, w której jesteś ty, czyli bycia no, najlepszym fryzjerem, mówię tutaj najlepszym w tej kategorii fryzjerów na świecie, jaka taka złota rada od człowieka, który gdzieś tam już na jakimś pewnym poziomie jest?
żeby się nie załamywali, że im dzisiaj nie wychodzi. Jeśli macie wokół ludzi, którzy was demotywują, to warto zmienić miejsce. Stawiaj na edukację, a jeśli cię nie stać na tą edukację, to masz dużo możliwości od internetu. Ja regularnie co czwartek robię darmowe sesje dla ludzi. Jeśli jest taka sytuacja, że nawet nie stać się na to, żeby przyjechać do mnie na szkolenie, masz takie marzenie, napisz, a ja ci zrobię taki prezent.
O.
Bardzo, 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 bardzo miło. Więc sami słyszeliście, wszyscy ci, którzy marzą o tym, aby zacząć naukę, karierę być może kiedyś i oczywiście spełniać swoje marzenia.
Ale co jest ważne, Kasia, mamy otwarty też taki projekt dla osób, które nigdy nie były fryzjerami, więc jeśli marzysz o tym, żeby być fryzjerem, również mamy takie projekty. Bo na przykład mam teraz panią, która jest prawnikiem, odchowała dzieci, czwórkę dzieci, miała swoją kancelarię, zrezygnowała z wszystkiego i teraz postawiła na to, co chciała robić w życiu, bo to nie był pomysł na życie jej, tylko wcześniej to był pomysł rodziców.
Aha.
I ona teraz powiedziała, że ona się chce spełniać. I po prostu w 3 tygodnie była u mnie na kursie, otworzyła po 3 tygodniach kursu, otworzyła swój salon i teraz po roku pracy w salonie była u mnie się strzyc i mówi tak: Seba, jakbym wiedziała, bo tak mnie zmotywowałeś, jakbym wiedziała, na czym polega to fryzjerstwo.
Aha.
Ja dopiero teraz zrozumiem, co tak naprawdę, o co tu chodzi.
To jest ten power u drugiego fryzjera.
Tak, tak, bo ja...
Dlatego nigdy nie jest za późno na to, aby spełniać swoje marzenia.
Nie.
I jeżeli wasze marzenia związane są również z fryzjerstwem, to warto do tego człowieka napisać, skontaktować się. Gośćmi byli Sebastian Curyło i Weronika Zubrzycki. Zapraszamy oczywiście na media społecznościowe, gdzie możecie ich odnaleźć i na pewno, kiedy do nich napiszecie, też odpowiedzą na wasze SMS-y, wiadomości i maile. Dziękuję za rozmowę.
Również.
Dziękujemy.
Dziękuję.